Hej wszystkim, tu Dalmar. Witam serdecznie w niezbyt epickiej grze. To jest to indyk. Taki znów klasyczny, czyli grafika jest... E... No mam pięćset klatek ponad na testach wydajności. <laughs> E, muzyka, tak jak słuchać, też nie istnieje. No i zobaczcie sami, o czym to jest. Dodam tylko, że steruję kontrolerem z Xboxa. To też jest ciekawostką i pomimo tego, co widać, gra jest po polsku. Ja sobie wezmę nową grę. Nazwiemy swoją postać. On to imię jest zajęte. No dobra, to sam Dalmar będzie. Eee, jak to było? Potwory widzą cię, wynik będzie podwojony. Mm, zagramy na trudnym. No i tak. W skrócie chłopaki siedzą i grają w papierowego R P G. Ten w okularach to jest mistrz gry za tą osłonką, jeśli e, ktoś się nie orientuje. Nie wiem, czy mieliście okazję grać w papierowe R P G. Ja miałem swojego czasu. Bardzo, bardzo przyjemna zabawa. No i to chłopaki rozprawiają się ze, szkie- ze szkieletami. Hmm. Hmm. No i nasz główny bohater, czyli my, musimy zrobić sobie małą przerwę, ponieważ chce mu się siusiu. No i siedzi w łazience, w toalecie. No i tło fabularne gdzieś jest bardzo skomplikowane i epickie, tak jak sama gra. Szukamy zapalniczki i tym. No i teraz jest kolejny, to widzę, że to jest indyk, nie? Mam kontroler. Eee, nacisnąć mam klawisz I, który spowoduje, że otworzę ekwipunek. Eee, tu z kolei w tym dolnym okienku piszę wciśnij klawisz E, aby otworzyć okno ekwipunku. Hmm. A jest ono jednak pod tym I. No i tu mamy zapalniczkę Zippo, używana do papierosów. Załóż. I jesteśmy. Gdzie ja jestem? Mm. Strasznie czerstwe te, te teksty.
To jest ekwipunek. Zatrzymałem grę, sprawdzam kontroler, bo ja nie, nie, nie mam pojęcia, co, co tu w ogóle można. Mapa nie jest dostępna pod żadnym guzikiem z kontrolera. Karta postaci, opcje statystyki, wyzwania. Okej, mogę sobie notatki robić. Jest drabina na dół. Szybszą drogę znalazłem. Ach, żenujący jest poziom tych dialogów. To pewnie będzie nasz ten, no. Rozmówca, który będzie nam podpowiadał, tak to zostało rozwiązane. Bo tak pierwsze wrażenie jest takie dosyć przyjemne, nie? W sensie klimat to ma, ta postać tu biegająca, animacja i takie wszystkie inne rzeczy. Natomiast odgłos pisania tych tekstów jest, no, okrutny. Natomiast jak na razie dialogi są, że tak powiem, na poziomie trzylatków. Też nie, nawet trzylatkowie są bardziej rozgarnięci. Może to kwestia tłumaczenia. Ciśnij Enter, aby podnieść miecz, a potem otwórz okno ekwipunku, kliknij na niego, wybierz opcję załóż. Krótki miecz.
Co? Jeśli zatrzymałeś grę po to, by pójść do ubikacji, to pamiętaj, żeby wziąć ze sobą zapalniczkę. Nigdy nie wiadomo, czy przypadkiem nie będzie ci potrzebna. To nawet fajne. Eee, w klimacie gry było. Pierwsza, pierwszy, pierwszy gag, który mi się spodobał. Dobra. W końcu mam... Yy, w końcu mam... Yy, wiem, jak się podnosi przedmioty. Czy mogę atakować? Zapalniczka w łapie i ten. Dobra. Do góry, do góry, do góry, do góry. No, do góry. Złoto. Coś jeszcze mogę podnieść? Mogę. Tu gdzieś przeoczyłem. Dobra. Mam złoto. Złoto było przeklęte. Chyba zginąłem, nie? Kasa była przeklęta. Czytaj zapis. A był jakiś? O Boże. No jestem po raz trzeci przy tym złocie. Tym razem go po prostu nie wezmę. Pokażę jeszcze jedną rzecz, która, mi, która jest takim fajną rzeczą smaczkiem. Mogę ściągnąć ubranie. Zdejmij. I migamy sobie takim wypasionym golaskiem. <laughs> Hmm. Hmm. Maczuga. Broń obuchowa. Czyli przeciwko trupiaszczakom. Beczki. Czyli co? Trzeba założyć maczugę. Złoto. Tym razem chyba mogę wziąć. Strzała się też przyda.
Mam łuk. Fantastyczna sprawa. No, gra ma okrutny potencjał. Natomiast dialogi są okrutne. <clears throat> Eliksir mniejszego leczenia to się może przydać. Chciałbym zapisać stan gry. Jak to mogę zrobić? Opcje. Grafika, rozgrywka. Grafika, jak rozumiem, nic nie ma tutaj. Dźwięk. Karta postaci. Poziomy, będą awanse. Liczba zapisów w grze. Gry zero. No jeszcze nie odkryłem. Gra nie jest pauzowana, gdy otwiera się menu. Pułapka. Dobra. Jeszcze?
Skrzynka. Wniosek jest taki, że trzeba było poczekać, aż się <coughs> aż, aż potworki przejdą. Dobra, co my tu mamy? Ekwipunek. Te skróty trzeba będzie poprzepisywać. Dobra. Kulę mogę zniszczyć. Ma swoją wytrzymałość. Klucz do ogrodu. Unit. Jaki bajer? Ale tu zaczyna się robić naprawdę nie ten zagmatwanie. Eee, gdzie jest mapa? Ona była pod M? Idziemy najpierw pogadać z Wielką Szychą. <laughs> Torodun.
Mam zapisany stan gry. Dobra, czyli to jest checkpoint. No dobra, ja myślę, że w tym momencie zakończę materiał z tej gry. Mm, trochę odrzuca ten, jednak te dialogi i teksty, chociaż parę smaczków się też znalazło. Ten wstęp taki był naprawdę nieepicki. Natomiast mechanika gry oraz klimat tych lożków, dużo tych fajnych gadżetów, czyli te, <laughs> jak chociażby ten z tym strojem, że jest to zapalniczka, że można te pochodnie zapalać, że bronie są obuchowe i tnące i no i że jest jednak trudna, tak? Ten, ten motyw z tym złotem tam w tej komnacie i pierwsza śmierć to jest takie dosyć ciekawe doświadczenie, co znaczy, że, że ta gra ma jakiś potencjał, który na pewno jeszcze postaram się sprawdzić. Jeśli będzie nadal taka interesująca, to postaram się zrobić jakiś ciekawszy materiał z tego, z tej gry. A to było takie pierwsze wrażenie. Pozdrawiam serdecznie, hej!